Tak, tak, witam wszystkich bardzo serdecznie pod koniec dnia drugiego. Y, dzisiaj ze mną jest Natalka, oczywiście, jak na każdym...
No, ty jesteś ze mną!
Proszę nie, nie denerwuj mnie.
Czemu tu?
No, więc dzisiaj ze mną jest Natalka i to już jest praktycznie koniec dnia drugiego. Tam mieliście relacje z lodowiska.
Bardzo się fajnie dzisiaj było.
Tak, relacje z...
Bartoszka, opowiemy wam, bo nie wiecie niczego. Chodź, położymy ich.
Kawał.
Em, to dzisiaj...
Eee.
Dzisiaj jeszcze opowiem wam historię Bartosza. Trochę kaleki, trochę nie.
Oho, ho, kaleka.
Troszkę... <laughs> Chodź, chodź. Chodź na vloga.
No siadaj.
Uczyliśmy się dzisiaj jazdy na snowboardzie.
Przesuń się.
Niestety nie nagrałam tego, bo po prostu nie. A tak wyszło.
Wypierniczać, wy, bo was zaraz pozabijam.
To mi poszło, powiem wam szczerze, że mi poszło ok. Lepiej niż Bartoszowi, więc to się liczy.
Nieprawda.
E, więc słuchajcie mnie.
Prawda?
Okej.
Była taka sytuacja. O, o, na starcie się po prostu spaliłem u pana instruktora.
<laughs> Bo nie umiał zawiązać
Co się stało?
E, nie, to nie było tak.
butów.
Co się stało?
Miałem za bardzo, za długie sznurówki po prostu. No i tam pan mówi, no wiąż, wiąż. Ja mówię, no proszę pana, za, za, za...
No ale nawet nie pokazali nam, jak wiązać buty. A pierwszy raz robiliśmy to.
Przepraszam, czy ja przerwałem tobie?
Tak.
Aha. Yy, no co, zawiązałem już tego buta, wszystko, poszedłem na górę. Była taka taśma, trzeba było zapłacić punktami, które wykupiłem, znaczy ona mi wykupiła.
<laughs> Punktami. A i oddaj mi pieniądze.
Właśnie, dawaj mi pieniądze za punkty.
Jutro ci oddam.
O, ja mam jeszcze sto punktów.
Już tam jedziemy na górę. Oczywiście musiało się stać, jak ja to zawsze pechowy człowiek jestem. Musiało się tak wydarzyć, że po prostu jakieś...
Cicho.
Wjechałem już nad tą taśmą i za mną były dzieciaki. I biegną, o szaleńcu, jestem super dzieciakiem i mam mi wszystko wolno. Tak sobie myśleli pewnie. I obiegli, tak walną mi deskę. Ja mówię, o, panie instruktor, biegnij! Ja mówię, no, biegłem. I mówi, biegnij, za deską oczywiście.
A za czym? Za deską, tak?
Rękawiczki mi nawet poleciały. Biegnę, biegnę.
Po prostu źle położyłeś.
Nieźle położyłem.
Źle, bo, bo nie, ja powiem jak było.
A tam były dzieci. Cicho,
Shut up, bitch.
Położyłeś, położyłeś na tym, co było śliskie.
cicho.
Zamiast położyć na, na zaczepach, to ty położyłeś na desce.
Tam wszędzie było ślisko.
Tak wiesz, tam gdzie się jeździ.
A ja lubię kręgle.
Ja też lubię kręgle.
Tam wszędzie było ślisko, mądralo.
Nie.
Idziemy?
Nie umiesz po prostu.
Jedziemy na kręgle?
No to żółw.
Deska spadła. No i co, już nie to, że mi jeszcze nie spada sam dół, to jeszcze w taki wielki kanion, tak jakby.
Kanion.
Konion.
A mi bardzo dobrze szło na, szło na nartach.
Yy, I słuchaj, ej, Mateusz, teraz mam o snowboardzie czy o nartach?
Mi też.
O sportach zimowych.
Kręgla!
Dobrze.
No.
Kręgla!
Yy, więc tak, no tam spadła, spadła już, wszyscy się patrzyli, gapili się na mnie jak na debila. No, nic nowego. I po prostu wchodzę już, idę na tą górę.
No, każdy się jeszcze śmiał.
Pan instruktor, o, idzie taki wąsik.
<laughs> No, tak było.
I ja mówię, no, przepraszam za fatygę, już się nie powtórzy. Ale wiecie co? Powtórzyło się. Yy, no, pierwsze, coś tam mi przejechałem po prostu kawałeczek.
Okulary ubierz, bo wiesz, lepiej mi wyglądasz.
Wie, zgadnijcie co. Benz Club.
Bum szakalaka.
Wylądowałem.
Trach!
Ale każdy się przewracał, tego ty nie umiałeś wstać.
Yy, tak. Ja nie umiałem wstać. Bo pan nic nie powiedział.
Hmm.
Dlaczego przez, nie, przez pechowe wydarzenie po prostu nic nie usłyszałem, nawet się, ja się nie rozciągnąłem.
No i co tam? I sobie już zjechałem to parę razy i, i chciałem wejść drugi raz. Znaczy, dodam ostatni raz. Wchodzę, pan mówi, stój! I wiecie co? Straciłem przez niego dziesięć punktów.
Nie straciłeś, bo masz to na karcie.
Ale ja włożyłem już kartę i jechałem do góry, a on mówi stop.
dziesięć punktów kosztuje wjazd do góry?
No nie wiem, ale...
No jeden punkt, ale jeden punkt tylko dziesięć, bo mamy sto.
No, więc słuchajcie. <clears throat> No, ja już wkładałem kartę.
<laughs> Ski się tam śmieje.
Włożyłem moją stopę w narcie, w desce na, na taśmę, a on, on zrobił takie, ta, takie, wyobraź sobie, że jesteś ze mną. I, tak, i taki zadowolony, o, chodzę na taśmę, tak, do kamery.
Mhm. No idę sobie zadowolony.
Stój!
Tak?
I słuchaj, co było dalej. Yy, no po prostu mnie zaszokowany byłem. Yy, pan mówi, ty już nie jedziesz. Że, też, też, no, pierwsza moja myśl to była, że pewnie mi źle idzie, to już nie chcę, żebym zjeżdżał. Ale on powiedział, no twoi koledzy już nie będą zjeżdżali, ty też masz nie zjeżdżać. Ale słuchajcie, było też fajne, żeby się wydarzyły rzeczy. Na przykład zjeżdżałem na pontonach. Na łyżwach się troszkę nauczyłem jeździć.
Będą filmy z tego.
O, jeździ... Razem jeździliśmy na pontonach i na łyżwach.
Tak.
Będą, no Mateusz nagrywał wtedy.
Jej! Też chcę.
Możemy teraz wstawić jakieś urywki.
Ciebie nie było.
I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and starting conversations. All my friends are turning green. Yeah, the magician's assistant in their dream. Oh, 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 and they come unstuck.
Dobrze, że to mam nagrane. <laughs> Nagrałem to.
Nagrywa się wszystko, zobacz.
Tak.
Is this movie that I think you like? This guy decides to quit his job and head to New York City. This cowboy's running from himself. She's been living on the highest shelf. Oh, oh, and they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
I co się stało? Wyłączyła się? Boże, jaka dziura. <laughs> Już mi się, no, nagrywa się.
A, to się jeszcze. A się dopiero uczę?
No.
Ta kamera faktycznie ma to sześćdziesiąt F P S ów. O kurczę pieczony, jaki agresywny jeździec. Fajnie. Ja nie umiem tak mocno jak ty. Czekaj. Jak ty to robisz? Patrzcie, czego mnie Dominik nauczył. Jadę, jadę, jadę. Tego mnie nauczył. Nauczyłem się.
A nie, nie masz rękawiczek?
Mam, ale wyzdrołem. O kurczę, pieczony, ale fail.
Fajny Ukrainiec.
No, on był bardzo miły, no.
Taki, on tak powiedział, przepraszam, to nie jest Jura Kwarciany.
Kwarcany? No, szkoda.
I je,
Nie kłóćcie to, bo was dojedzie.
RODO.
Yy.
y, wypikaj to. I po prostu. Pro...
No patrzcie, ten pan...
Zepsujesz mi głośnik w pedale.
Zamknijcie się, cisza na planie. Ten pan był bardzo miły, chociaż tak ledwo mówił po polsku, ale bardzo starał się nam pomóc.
Tak.
No.
Był bardzo pomocny.
A co robił?
Ale nie no, ja go zrozumiałam mniej więcej.
Ja też, ja zrozumiałem nawet.
Tylko że...
Znaczy, przepraszam, bo...
Powiedział coś po ukraińsku, ja wiedziałem, że chodzi o drobniaki. Nie wiem, jak ja to zrobiłem.
No.
Było dwóch Ukraiń, panów Ukraińców.
Ale jakie drobniaki, co powiedział?
Był jeden taki, który sprzedawał, te, te, wypożyczał te łyżwa, drugi taki jakby boss, wiecie. Miał czapeczkę.
Boss!
Wszedł sobie z Prince Polo.
I Chińczycy.
Tak, miał taką, miał takie włoski zaczesane do tyłu. No i po prostu on sobie tam chodził gdzieś na zapleczu, a pan Ukrainiec sprzedawał. I tutaj Domi... A taki Dominik, on już wyszedł, ja jako ostatni wyszedłem z Natalką, tą, bo po prostu no zakładałem łyżwy.
I rękawiczki, które ci dałam.
I rękawiczki, które mi dała, takie różowe, fajne.
Pliki, pliki.
Wyszedłem już, nagle Dominik krzyczy: o ho ho, Bartek, Bartek, jeszcze nie jesteś na lodowisku, to się wróć. Ja pomyślałem, o co mu chodzi. A mnie chodziło, że w łyżwy miał nie wyglądać, po prostu śmiać mi się chciało. No i pan Ukrainiec palił papierosa, tak, tak, w takim przykucu, jak, jak ukraiński przykuc właśnie.
Zaprezentuj, żeby było dziesięć minut.
Słowiański.
A to będzie vlog połączony cały dzień, to będzie na pewno więcej niż dziesięć minut.
A no może.
No po prostu tak siedział i,
Też chcę być na
Co robisz? Palę i sram.
Ale ty jesteś gorszy.
i tak siedział. No i co tam jeszcze? Właśnie, ja mówię, proszę pana, bo tutaj kolega mówi, że ma niewygodne łyżwy.
Żartuję, haj.
Ja powiedział tak, wzdechnął tak, bo musiał skończyć papierosa, ale no właśnie musiał go wyrzucić, tak zrobić.
Tak jak ty skoń- wziąłeś dziesięć punktów, straciłeś tam papierosa.
Tak, on stracił po prostu swojego papierosa ulubionego, podejrzewam.
A papierosy są drogie.
Papi- no i co, już jeździliśmy sobie na łyżwach, tam były takie dwie pana, panie, jedna była czarna, z dzieckiem była.
Panie. Nie hałasuj.
Może.
Wiesz, jaki to zrobimy w formie? Że to będzie to opowiadanie i będą poszczególne filmiki.
No, no i tak.
No.
<clears throat> Była pani czarna i ona się, nie wiem, czy ona się podśmiechiwała.
No. No czarne w sensie, że...
Włosy czarne.
Dobra, no.
Znaczy była też taka przyciemniona, to było solar, solarium to było, tak.
Mulatka. No dobra.
No i tak, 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 w koka miała związanego. No.
Zostaw to!
<clears throat> To nie, twoje narty nie są fajne.
Snowboard lepszy.
Yy, właśnie.
Cicho.
Nie no, szanuję obie dyscypliny sportu.
Nie kłóćmy się.
Yy, no, <clears throat> no i pani Czarna się na mnie patrzyła. Unikałem jej wzroku, bo wiedziałem, że może się podśmiechiwać, bo Bartek przed nią jeździ na łyżwach pierwszy raz, mnie ma na nogach. Ale jak na pierwszy raz, wszyscy <clears throat> będziecie.
Będziecie widzieli jego faila.
A jak, ale jak na
I Rudego też.
No dlatego też.
pierwszy, jak na pierwszy raz, wydaje mi się, że bardzo dobrze mi poszło. Jak, jak pierwszy raz moja noga dotknęła łyżwy, troszkę tam równowaga ciężko była. Nie właśnie, nawet chyba się peszę.
No potem ci powiem. No.
Yy, no i tak. Mm, no i w sumie fajnie, fajny, spędziłem fajny dzień.
No i w sumie.
Co się potem wydarzyło, jak już wróciliśmy?
Um, co jeszcze było? Aha, możemy powiedzieć o ponton, e, no snowtubing, e, tak profesjonalnie.
O snowtubingu. Tak. Jest to taka fajna...
No to <laughs> jak w jednym momencie klasnęliśmy.
No ja mówię. Jest to takie, że są takie wydrążone w śniegu wielkie takie rowy i w nich są takie wyboje różne.
No to, no. Doły.
I się... Proszę? Po co zdjęcia zrobisz?
Głośniej mów.
Dobrze, no dołączymy zdjęcia, spokojnie.
Dołączę. Tutaj się wyświetlę na, na twarzy Mateusza oraz Bartosza.
No właśnie i zjeżdżaliśmy na tym i to tak bardzo bujało, tak bum, bum, bum. I bardzo fajnie mi się, bardzo było fajnie.
Raz jedną anegdotkę.
Kraksa była.
No, to trzy dzieci, bo były za chude po prostu, no takie chude dzieci, że wychodziły.
Masakra się tam działa. No.
Masakra. E, trzy chude dzieci sobie stanęły sobie i ani, an, ani jedno nie postanowiło się ruszyć i
Po prostu było bęc.
no i po prostu wtedy ja patrzę i ja bum w nie, później Mateusz bum we mnie.
Stało. I krzyczałem, Dominik, hamuj! A potem Bartosz, hamuj!
Ale ja niestety nie zdążyłem wyhamować.
Ale ja musiałam wziąć, popchnąć te dzieci, bo no, no bo dzieci głupie, no nawet nie, nie postarały się trochę, no.
I uderzył w Dominika. Nie wyzywaj, no nie wyzywaj.
Nie wyzywaj dzieci.
<laughs> Nie.
Obrońca dzieci. Dobra, i mniejsza z tym. I, i potem zjechaliśmy już na dół.
No, obrońca kobiet.
I ja już chciałem wychodzić, patrzę, a tu Rudy jedzie. I mówię, o nie, zostało mi trzy sekundy życia, zaraz się stanie masakra. Bartoszu, wyłącz ten mobile phone. Zaraz, zaraz stanie się mas...
A i w ogóle Bartosz mnie walnął.
Cicho, zaraz stanie się masakra. Jedzie Rudy, jedzie, BUM! Też we mnie, padł z prawej, spadłem z tego pontona. Ale potem wstałem i poszedłem dalej.
<laughs>
Naprawdę.
On nie jest taki, że
No, ale jak już byłam spokojnie, już sobie siedziałam, to Bartosz nagle bum we mnie, ja odskoczyłam w bok.
Nie jestem taki... Trach, kurwa.
Jak coś, to będę szybko te tak, wiesz, tam, ten. Dobra. Woo! Woo! Ła! Woo! Ła! A!
A! Woo! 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 Szybko! A! Hmm. A! A! Dobra, jadę! A! Woo! A! Ja się jeszcze tam zatrzymałem.
No to opowiedz o nartach.
Może opowiedz o swojej koszulce.
Nie, na razie o nartach powiem. Ja z nich umiem, znaczy z tej gromady, mo, może z tej kolonii nie, znaczy na tej kolonii na pewno nie, ale z tej trzej gromadki najlepiej umiem jeździć na nartach. Oni nie jeżdżą na nartach, on dopiero uczy się, więc no,
Mam narty starego.
Hajtii, możesz wyłączyć te dźwięki.
Dobrze.
więc no,
Specjalne.
ja go uczyłem jeździć na nartach, on już umie bardzo, bo się uczył ze mną, oni niestety nie umią, bo uczyli się z jakimś panem.
No bo ty nic ciekawego nie robisz.
<laughs> Który wyzywał wąsika.
No właśnie.
Tak, właśnie mnie wyzywał i mi było przykro, bo mówi...
W ogóle podszedł do mnie ten pan i z którego on jest rocznika, że taki nieogarnięty jakiś mocny.
Więc no, je, je, więc jeżeli chcecie, żebym was też
I mi było wtedy przykro.
Poczekaj, niech się jeszcze skiła.
nauczył jeździć na nartach, to zadzwońcie do mnie, a ja zapłacę. Znaczy, <laughs> wy zapłacicie.
Jo, jo, witam was w dniu drugim. Dzisiaj jest już godzina siódma, więc mm, no chłopaki jeszcze śpią, więc postanowiłem zrobić im mojego pranka, że posmaruję ich tym. Kurczę, pieczone jest. Zobaczmy, czy to jest głośne najpierw. Dobra, nie, to nie jest głośne, więc dobra, idę.
Kurwa.
Zamknij się, zamknij się. Ski, zostaj sprankowany. O kurwa, zamknąć ryj.
Kurwa, co to jest?
Zamknij pysk. Zamknij się, zamknij, zamknij się.
To co to jest?
To. Super fajny odcinek. Ski, pozdrów wszystkich.
Nie.
Czekaj. Cześć Bartosz, wyspałeś się?
Co to jest?
Twój stary. Spinałem się z łóżka, co za debil. <laughs> Kurwa.
A więc tak, to już chyba będzie koniec tego yy, dnia.
Wspaniałego odcinka.
Chyba to będzie, zależy czy jeszcze będą jakieś się działy super fajne akcje w nocy.
No, jeżeli tak, no to pewnie będziecie je widzieć teraz właśnie.
Kleimy.
E, ale co? Mam katar. E, widzimy się w kolejnych odcinkach. Tutaj macie nasze Instagramy.
Czyli już jutro.
Już jutro w kolejnym odcinku.
Daily vlogu.